Chciałbym zaprosić Państwa i młodą widownię na spektakl Tylko jeden dzień w Teatrze imienia Stefana Jaracza w Łodzi.
To jest przedstawienie dla dzieciaków, tak od 6 lat w górę, ale również dla widza dorosłego.
Spektakl, który ma mieć właśnie jakąś swoją ciepłotę, ma być takim rodzajem zanurzenia się w świat bajki, baśni.
Kochani, przychodźcie do nas, ja już na Was czekam, Muszka majowa. Cieszę się bardzo, że będziecie z nami, że polatacie ze mną po jeziorze, że będziemy się razem bawić, że będziemy rozmawiać o ważnych, mądrych, dowcipnych rzeczach i poznacie moich przyjaciół, Dzika i Lisa. Oni są tacy fajni.
Uwielbiam jeść warzywa i owoce, mam duży brzuszek i jestem zakochany w muszce.
O rany. Moja postać Lisa jest z pozoru bardzo grubiańska i szczwana, ale w głębi serca to jest dobry, rudy kolega.
Tylko jeden dzień. Bajka jest o tym, że rodzimy się, a potem przychodzi taki moment, że musimy z tego świata po prostu odejść. Jest to trudna sytuacja i dla nas, dla dorosłych osób, i dla naszych rodziców, dla naszych dziadków, i też dla naszych dzieciaków.
Coś się kończy, coś się zaczyna.
Wydaje mi się, że ta bajka będzie dobrym zaczynem do dyskusji o przemijaniu.
Moi drodzy, zapraszamy Was do Teatru Jaracza na spektakl Tylko jeden dzień. Przyjdźcie do Jaracza, żeby Jaracz nie musiał przyjść do Was.